T V G dziewięć, wiadomość z trzynastego kwietnia, ale dokładnie sprzed pięciu lat. Dlaczego informacja sprzed pięciu lat? O tym za chwilę. Przejdźmy teraz do tamtej informacji. Przeciwnik Unii Europejskiej stanął przed gdyńskim sądem. Łukasz Kołak, członek Unii Polityki Realnej, w ubiegłym roku rozlepiał w mieście ulotki antyeuropejskie. Teraz ma sprawę w sądzie grodzkim. Na wczorajszej rozprawie pojawił się Andrzej Gwiazda, legenda Solidarności. A więc wielu ludzi mówi o tym, że Polacy podjęli decyzję na podstawie rzetelnych informacji, decyzję o wstąpieniu do Unii Europejskiej. Tymczasem prawda jest taka, można to sprawdzić w internecie, że media, zwłaszcza media publiczne, pełne były obrzydliwej proeuropejskiej, prounijnej propagandy, natomiast przeciwnicy Unii, eurosceptycy, byli nie dość, że nie dopuszczani do mediów publicznych, to byli sądzeni w sądach grodzkich za propagandę antyunijną. Jednym z takich osób był Łukasz Kołak. Także, jeśli ktoś powie mi, że Polacy podjęli autentyczną decyzję o wstąpieniu do Unii, wiedząc, czym ta Unia jest i w jakim kierunku idzie, to powiem im krótko i zwięźle. Gówno prawda. Jeszcze raz. Gówno prawda.